Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj postanowiłem podzielić się z Państwem moimi przemyśleniami, które dotyczą działań w tej chwili podjętych przez Górali i przez Konfederację. Ale może od początku. Jakiś czas temu zaproponowałem rozwiązanie problemu, w którym, sytuacji, w której znaleźliśmy się, czyli co zrobić z tą sytuacją w tej chwili, gdzie cała Polska jest rzucona na kolana gospodarczo, rzucona na kolana zdrowotnie. Co z tą sytuacją zrobić? Rozwiązanie jest banalnie proste, którym dzieliłem się z Państwem już wielokrotnie tym, a mianowicie chodzi tutaj o to, żeby tych ludzi po prostu leczyć. Podkreślam po raz któryś, że leczenie czegoś, co nazywamy tam COVID dziewiętnaście, jest banalnie proste. Leczenie trwa jeden do być może dwóch, bardzo rzadko do trzech dni. W związku z tym sposób leczenia jest niezwykle skuteczny. Mamy w Polsce różnego rodzaju terapie, które są skuteczne właśnie w takim stopniu. Nie chcę tutaj wchodzić w te tematy, dlatego że ja już to pokazałem i udowodniłem wielokrotnie, że osoba, która jest chora na COVID dziewiętnaście, może być wyleczona błyskawicznie. W związku z tym mówiłem, że jeżeli by lekarze leczyli COVID dziewiętnaście skutecznie, tak jak ja to przedstawiłem, wtedy nie byłoby chorych osób. Jeżeli mamy możliwości rzeczywiste, pokazane praktycznie, sprawdzone, już od ponad roku wydaje mi się, że osobę chorą na COVID dziewiętnaście można błyskawicznie wyleczyć, tak jak powiedziałem, podkreślam. Wyleczenie wielokrotnie następuje w ciągu jednego dnia, rzadziej w ciągu dwóch dni, a bardzo rzadko trzeba osobę leczyć trzy dni. Jeżeli osoba jest leczona dłużej niż trzy dni, to znaczy, że jest źle leczona. I zaproponowałem rozwiązanie, które polega na tym, żeby pozwolić lekarzom leczyć ludzi. W tej chwili lekarze boją się do takiego dramatu, żeśmy doszli, że lekarze boją się leczyć. Wielokrotnie lekarze nie wiedzą, jak leczyć. Wielokrotnie lekarze leczą, ale w podziemiu medycznym. Wierzcie mi, to się dzieje. Ludzie z COVID dziewiętnaście są wyleczani błyskawicznie. To jest moment. Dlatego zaproponowałem takie rozwiązanie, które polegałoby na tym, żeby formalnie lekarzom dać możliwość leczenia.
Ta możliwość polega na natychmiastowym, ale to błyskawicznym, natychmiastowym wprowadzeniu nowelizacji ustawy o zawodzie lekarza i lekarza dentysty. I tu dla tych z Państwa, którzy nie wiedzą, w ogromnym skrócie, nowelizacja ta mówi jedną rzecz. Lekarz ma prawo wyboru terapii w porozumieniu i za zgodą pacjenta. Koniec. Nic więcej. Nic więcej. A więc y, wprowadzenie tej nowelizacji istniejącej już ustawy spowodowałoby, że polscy pacjenci chorzy na COVID dziewiętnaście byliby natychmiast w szpitalach wyleczani, że jeśli by pacjenci byli natychmiast wyleczani, to wtedy nie byłoby potrzeby ani żadnych respiratorów, nie byłoby potrzeby jakichkolwiek innych działań takich, które w tej chwili niszczą Polskę. Jeśli pacjenci by byli a, wyleczani tak, jak mogą być wyleczani, to by nie było przypadków śmiertelnych. A jeśli by nie było przypadków śmiertelnych, to gdzie byłaby ta pandemia? A gdyby nie było y, przypadków śmiertelnych i zachorowań, które nie są leczone, to po co stosować jakąkolwiek szczepionkę? Przecież to byłoby wtedy nieuzasadnione. I dlatego mówię o tym, że to rozwiązanie jest rozwiązaniem kompleksowym wszystkich problemów, jakie w tej chwili nękają Polskę i Polaków. Tak jak powiedziałem, chciałem się odnieść do tego, co robią górale, dlatego że jeszcze raz podkreślam, bo tu ktoś mi pisał, że ja gdzieś tam atakuję swoich. Ja nie atakuję swoich. Ja wspieram, tak jak powiedziałem, tak jak zrobiłem wpis, wspieram wszystkie ruchy, wszystkie działania zmierzające do tego, żeby coś w, w tej Polsce zrobić, żeby przywrócić normalność. Natomiast wyraźnie mówiłem, że rozwiązania siłowe, one generują odpowiedź siłową, że rozwiązania typu marsz, rozwiązania typu weto górali, świetnie, doskonale, to trzeba robić, ale to są rozwiązania nawet niepołowiczne, bo proszę się zastanowić, jeżeli na przykład pod presją, pod presją przedsiębiorców i tak dalej, i tak dalej, zlikwidują, czy w jakiś sposób zredukują te restrykcje, to czy rozwiązany będzie problem? No nie, właśnie mnie o to chodzi. Ja zaproponowałem rozwiązanie, które rozwiązuje wszystkie problemy. Wszystkie problemy. A rozwiązania siłowe, które proponuje, y, proponują górale, mogą rozwiązać część problemów. Tak jak powiedziałem, no to dobrze, to niech na przykład w tej chwili powie rząd, okej, otwórzcie wszystkie biznesy. To jest rozwiązanie? Jakie? No to będzie otwarte, otwarte będą biznesy, a maseczki będą? No będą. Uzasadnienie tego jakieś jest? Nie ma żadnego uzasadnienia. Czy będą testować? Tak, będą testować. No więc rozwiązanie takie siłowe jest rozwiązaniem tylko powiedzmy dwóch problemów z dziesięciu. A rozwiązanie, które ja zaproponowałem, jest rozwiązaniem wszystkich dziesięciu problemów. No to teraz proszę się zdecydować, które rozwiązanie jest lepsze. I to nie jest sprawa licytacji, które jest lepsze. Dlatego, że rozwiązanie, o którym ja mówię, które polega na formalnym y, y, modyfikacji, czyli nowelizacji ustawy y, o zawodzie lekarza i lekarza dentysty, jest rozwiązaniem, które formalnie by doprowadziło do tego, że Polacy byliby leczeni z COVID dziewiętnaście błyskawicznie. Gdzie zaczynam mieć pewne podejrzenia, to to, że górale doskonale wiedzą o tym. To dlaczego o tym nie mówią? Ja tylko zadaję pytanie. Ja nikogo nie atakuję. Ja tylko zadaję pytanie. Doskonale wiedzą, co powinni nagłaśniać, bo klucz w tym wszystkim leży w nagłośnieniu, a górale teraz mają dostęp do mediów głównego nurtu i to ich obowiązkiem powinno być, żeby takie rozwiązanie całościowe, kompleksowe, które załatwi wszystkie nasze problemy, przekazywać dalej. To od górali w tej chwili, chociaż nie tylko, zależy nagłośnienie tego tak, żeby pan prezydent Duda w ramach inicjatywy prezydenckiej wprowadził nowelizację tej ustawy natychmiast pod głosowanie Sejmu. Dlaczego pan prezydent? Dlatego, że wtedy jest to najprostsza droga, najłatwiejsza, najszybsza. Nie trzeba zbierać żadnych podpisów, nie trzeba zrobić nic. Tylko pan prezydent musi to wprowadzić pod, pod głosowanie do, do Sejmu.
I dlatego błędem jest to, jeśli ktoś myśli, że aha, to prezydent nic nie zrobi, on jest taki, siaki czy owaki. Ale nie zwracajcie uwagi na to, jaki jest prezydent. Tylko zwracajcie uwagę na to, że osoby, które mają w tej chwili dostęp do mediów głównego nurtu, powinny to nagłaśniać. Bo jeżeli my pozostajemy tylko na etapie, na poziomie y, mediów internetowych, to nic z tego nie będzie. I nie piszcie tego, że a prezydent tego nawet nie, nie powie. No ale moment. Ale gdyby na przykład właśnie górale powiedzieli, panie prezydencie, my w tej chwili tutaj żądamy natychmiastowego wprowadzenia y, możliwości leczenia polskich pacjentów z COVID dziewiętnaście, bo mamy czym, mamy jak, mamy wiedzę. Nie komentuję tutaj, czym leczyć, bo to jest zupełnie inny temat. Ja tylko mówię, żeby lekarzom pozwolić leczyć, bo wielu lekarzy chce leczyć, wielu leczy, ale w podziemiu, nie ukazują tego, nie pokazują, bo się boją. I dlatego oczekiwałem, że górale wyjdą i powiedzą tak, walczymy o cały naród. Nie walczymy tylko o dudki, nie walczymy tylko o, o, o to, żeby znieść lockdown, tylko w, chcemy, my górale, mówimy, panie prezydencie, jest rozwiązanie tego problemu, błyskawiczne. Proszę tylko zrobić to jako ustawę, jako prezydent, y, y, inicjatywę prezydencką, poddać to pod głosowanie w Sejmie, żeby ta, y, ta nowelizacja przeszła natychmiast. Potraficie ustawy, skomplikowane ustawy, potraficie wprowadzać o trzeciej czy czwartej nad ranem? To takiej prostej nowelizacji nie, nie potrafi pan, panie prezydencie, po, y, wprowadzić w Polsce? No który wtedy, pytam się, y, y, poseł wstałby i powiedział nie, jestem przeciwny, ja nie chcę, żeby Polacy chorzy na COVID dziewiętnaście byli leczeni. No kto o zdrowych zmysłach tak by w Sejmie wstał i powiedział? To byłby koniec takiego posła. Dlatego mówię, trzeba wykorzystać tą sytuację. Górale powinni wykorzystać to, że są w tej chwili widoczni w mediach głównego nurtu, bo najważniejszą rzeczą jest nagłośnienie tego, że rozwiązanie w Polsce mamy. A gdyby takie rozwiązanie było wprowadzone formalnie, to wtedy gwarantuję wam, że o tej iskrze, o której my mówimy bardzo często, ona by wyszła z Polski, dlatego że Polacy byliby wyleczani, nie byłoby chorych, nie byłoby zgonów. Czym wtedy by was media straszyły?
Rozwiązanie jest kompleksowe, całościowe, dlatego że po co nam byłyby wtedy testy jakieś głupawe, które testami nie są? Po co? Kiedy nie ma problemu. Zlikwidujmy problem, to jest rozwiązanie problemu, które powiedziałem. Nie ma problemu, nie ma sprawy. A bicie się z systemem, wchodzenie na drogę y, siłową wywoła reakcję siłową. I to reakcję, to, która też nie zakończy całości, nawet gdyby rząd powiedział, no to sobie otwórzcie te biznesy. Ale w maseczkach będziecie chodzić. A testami będą was straszyć, będą was nękać, a ludzie, Polacy, chorzy będą umierać. O to mi chodzi. Natomiast Konfederacja. Konfederacja również doskonale wie, co trzeba zrobić. Doskonale wie. Wszystko dostali, tak samo jak i górale. Ale nawet nie powiedzą słowa na ten temat. Więc ja teraz zadaję pytanie, o co tu do licha chodzi? Co tutaj się dzieje? Górale wiedzą, co mają mówić, nie mówią. Konfederacja wie, co ma mówić, doskonale wie, nie mówi. Natomiast Konfederacja teraz y, zaczyna mówić o, y, o tym, że y, będą tworzyć projekt ustawy, która y, to będzie ustawa zabraniająca rządowi wprowadzania lockdownów. Ale czy to rozwiąże problem? No nie. A czy to będzie rozwiązaniem? Mm, no to zobaczmy, to jesteśmy na, naprawdę tacy naiwni? No to co teraz Konfederacja musi zrobić? No Konfederacja musi powołać teraz y, zespół cały dotyczący tej proponowanej ustawy, zebrać sto tysięcy podpisów, przekazać to do Sejmu, a w obecnej sytuacji Sejm elegancko wrzuci to do śmietnika. I on, konfederaci o tym doskonale wiedzą, że jest to nie do przejścia. Dlaczego? Dlatego, że w Polsce nie mamy systemu takiego jak w Szwajcarii, gdzie inicjatywa, taką jak chce zrobić Konfederacja, musi kończyć się referendum. My tego nie mamy. W związku z tym zaliczy ona śmietnik. W związku z tym, wiedząc o tym, że tak to zrobi, dlaczego, i zadaję pytanie, dlaczego konfederaci idą po rozwiązania, które wiadomo, że nie będą skuteczne? A teraz proszę sobie wyobrazić, że konfederaci z kolei mający dostęp do Sejmu, gdyby na przykład Wszyscy wyszli i powiedzieli: uwaga, panie prezydencie, Wprowadz- chcemy wprowadzić natychmiastową, natychmiastową nowelizację ustawy, żeby leczyć nam Polaków chorych z COVID dziewiętnaście, gdzie wiemy jak, wiemy czym, wiemy kto, wiemy, wszystko wiemy. To jeszcze raz powtarzam, dlaczego tego Konfederacja nie robi? No i znowu, to wzbudza pytania. Ja się pytam, dlaczego to tak ma być? Dlaczego, mając dostęp do mediów głównego nurtu, nie mówicie nic o tym? Mając dostęp do trybuny sejmowej, nic nie mówicie o tym? Proponujecie rozwiązania, które będą nieskuteczne. Agresja wywoła agresję. Rozwiązanie siłowe znajdzie odpowiedź w, w rozwiązaniu siłowym drugiej strony. A to, co przedstawiłem, jest rozwiązaniem, które nie jest rozwiązaniem siłowym, które można zrobić, które, na które lekarze czekają, na które pacjenci umierający czekają. Codziennie widzimy wypowiedzi lekarzy, jak to umierają pacjenci i tak dalej, i tak dalej, COVID dziewiętnaście. Raz powtarzam, COVID dziewiętnaście, czyli jakaś, jakieś schorzenie, bo ono jest, my nie wiemy, czym ono jest spowodowane. Nie wiemy. To schorzenie jest błyskawicznie leczone. Jeden do trzech dni. I o to mi tylko chodzi. Dlatego zachowania górali i zachowania Konfederacji wzbudzają we mnie pewne zdziwienie, bo wiedzą doskonale, co zrobić, żeby cały problem zniknął, żeby Polsce przywrócić normalność. O to mi chodzi. Dlatego bardzo proszę, nie mówcie mi tutaj, że ja gdzieś tam atakuję tak zwanych swoich, jak to ktoś napisał, tylko zrozumcie, jeżeli mamy rozwiązanie proste, banalnie, które by rozwiązało wszystkie problemy, to dlaczego pozostali ci, którzy to mogą zrobić, koncentrują się nad rozwiązaniami, które by rozwiązały jeden problem, a reszta by pozostała? To naprawdę tak myślicie? Dlaczego właśnie tak się nie dzieje? To są moje pytania. Ale to y, nie moja sprawa tutaj, y, żeby to roztrząsać, bo tak jak podkreślam, i Konfederacja, i górale doskonale wiedzą, co trzeba zrobić. Gdyby teraz była masowa akcja górali i konfederatów, zwracająca się publicznie do prezydenta z żądaniem natychmiastowego wprowadzenia nowelizacji tej, o której ja mówię, to mielibyśmy w całej Polsce problem z głowy, bo nie trzeba byłoby żadnych szpitali budować, nie trzeba byłoby robić niekończących się dys- dyskusji na temat, na temat testów, bo po co? Nie byłoby chorych. Nie trzeba byłoby żadnych maseczek, nie trzeba byłoby żadnych a, debat, do której w tej chwili nawołują górale. No bo nie byłoby o czym debatować. Ludzie nie chorują. Albo jak zachorują, to wiadomo, jak ich bardzo szybko, błyskawicznie wyleczyć. Nie byłoby lockdownów, bo nie byłoby uzasadnienia. Nie byłoby szczepionek, bo po co? Po co? Kiedy nie ma y, chorych. No więc czy nie jest to rozwiązanie lepsze? A oczywiście, gdyby to wprowadzić, to za tym idą jeszcze inne rozwiązania. Proszę zwrócić na to uwagę, że gdyby właśnie pomogli w tym wszystkim, czy górale, czy, czy Konfederacja, czy każdy inny poseł, gdyby wywarł presję na prezydenta, bo ta ścieżka formalna jest najszybsza, to co by się jeszcze działo? Działoby się to, że w Polsce umiera każdego dnia około osiemdziesiąt osób z powodu sepsy. A rozwiązanie, o którym ja mówię, by spowodowało, że tych trzydzieści parę tysięcy osób, Polaków, by odzyskało zdrowie, nie umarłoby. Podacie im wtedy amantadynę? No nie. Dlatego znowu, my mamy terapię, ja w, mówię, w to nie chcę wchodzić, bo o tym będzie decydował lekarz. A więc mamy tutaj do czynienia z takim jakimś czymś, co ja tego po prostu nie rozumiem. Dlaczego ci, co mogą to wszystko zatrzymać, tego nie robią? A mają dostęp. No bo gdyby oni teraz publicznie powiedzieli, słuchajcie, drodzy państwo, yy, my zaproponowaliśmy również taką, yy, takie wprowadzenie, yy, takie wprowadzenie nowelizacji tej ustawy panu prezydentowi, to panie prezydencie, czekamy teraz. I o to chodzi. Wtedy nie byłoby migania się, wtedy nie byłoby, o ja o tym nie wiedziałem, powie prezydent. O to mi chodzi, widzicie?
I dlatego, dlatego jest to niezwykle frustrujące, kiedy sięgamy po rozwiązania, nawet nie połowiczne, bo one nie są połowiczne, kiedy wiemy o tym, jakie są rozwiązania problemu, a my tego rozwiązań nie, ch- nie chcemy wprowadzić w życie, to o co tu chodzi? Ja tylko zadaję pytania. To wszystko. A więc jeszcze raz podkreślam, nie mówcie mi, że ja, ja walczę z, z kimkolwiek, że atakuję kogokolwiek. Ja tylko zadaję pytanie. Wiedzą, jak to zrobić. Wiedzą, co zrobić. Dlaczego nie robią? To tyle. Dziękuję bardzo.